Wcześniej najbardziej lubiłem w podróżach powrót do domu, a teraz mi się trochę odechciewa podróżować. W żadnym wypadku nie chodzi mi o tryb pustelniczy. Nie mam problemu, żeby pograć sobie w jaskini na PlayStation. To też dla mnie jest okej.
I to naprawdę działa.
Tak, naprawdę działa. PlayStation, projektor, <laughs> lodówka, która cały czas gdzieś tam pracuje w tle. Mój ojciec to w ogóle jest niezły świr, bo jest speleologiem i on po jaskiniach chodzi całe życie. Pamiętam, jak zadzwoniłem do niego pierwszy raz i mu mówię: tato, tato, mieszkam w jaskini! Taki dumny. On mówi: synku, to jest grota.
Jest tutaj bezpiecznie?
Generalnie na Wyspach Kanaryjskich jest dużo bezpieczniej niż w Polsce. Jedyny raz w życiu, jak zostałem pobity, to było w Sosnowcu, Śląsk. Kiedy człowiek doświadczy prostoty życia, nie musi być w jaskini, to może być w dowolne miejsce na świecie. Nagle okazuje się, że naprawdę niewiele potrzeba.